Witam Was serdecznie. Dzisiaj mam taki filmik w celu informacyjny dla osób, które piją taki drink Monster Energy. Wyszła taka edycja Call of Duty Advanced Warfare, która zawiera tutaj pod tym tutaj kapselkiem, czy to jak to można tam nazwać, zawiera kod. I ten kod umożliwia nam, jak tu widać jest napisane, 10 minut podwójnych punktów XP. Czyli osoby, które na przykład piją taki drink, to mogą poszukać akurat takiej edycji i przy okazji jak będą <clears throat> wydawać pieniądze na taki napój, to dostaną 10 minut podwójnych punktów. No, podobno to można, kody można użyć 20 razy. No tu jest tak zwana ta zwykła taka edycja jest, ona ma, ten kapsel jest srebrny, a w tej z tymi punktami jest o coś takiego czarny. I tutaj pod tym znajduje się właśnie ten, nie wiem, czy tu moja kamera złapie, o tak, teraz tutaj znajduje się kod, który się wpisuje <clears throat> na stronie. Zaraz Wam pokażę tutaj na komputerze, jak to wygląda, gdzie to się wpisuje i jak to się aktywuje. Teraz tak, w przeglądarce wpisujemy ten oto adres. Tutaj dopisujemy kod. Wybieramy. Czekamy chwilę, się załaduje. Tutaj wybieramy zrealizuj kod. Tu potwierdzamy, zrealizuj kod. I tu wpisujemy ten kod, który był pod wieczkiem tego kapsla. Wpisujemy i potwierdzamy. I tu już od razu dodało nam 10 minut podwójnych punktów. No u mnie teraz konto mam tutaj zalogowane, ale u Was jak wejdziecie na tą stronę na pierwszy raz, no to będziecie musieli się zarejestrować, aby móc wpisywać te kody.